Zapał, determinacja i wola walki do ostatniej minuty. Właśnie takimi cechami wykazali się młodzi piłkarze podczas pierwszej edycji turnieju osiemnastka Cup. Na zmodernizowanym boisku na Dajtkach rywalizowali gracze ze Szkoły Podstawowej numer osiemnaście, Akademii Piłkarskiej Marcina Kusia oraz K K S Warmii Olsztyn. Najlepszymi drużynami okazały się zespoły gospodarzy.
No jesteśmy z tego bardzo mocno zadowoleni, ponieważ mamy możliwość w bardzo dobrych warunkach prowadzić szkolenie piłki nożnej i bardzo się cieszymy, że w końcu po piętnastu latach to boisko doczekało się remontu kapitalnego.
Jest oprócz tej nowej murawy zainstalowane nowe oświetlenie o takiej mocy, które pozwala również wieczorem czy to rozgrywać mecze, czy uczestniczyć w treningach. Również zostały wykonane inne elementy tej infrastruktury, chociażby tu obok mamy całe zaplecze socjalne, kontenerowe.
Tak, na pewno zmieniło to warunki treningów, ale również zmieniło samą organizację zajęć w szkole. Tak? Dzięki tej inwestycji nasze dzieci mogą e, trenować na tym wspaniałym stadionie, boisku szkolnym.
Obiekt w Dajtkach to jedyne pełnowymiarowe boisko ze sztuczną nawierzchnią w Olsztynie, z którego korzysta nasza młodzież.
To jest o wiele moim zdaniem lepsze, lepiej piłka się toczy, no lepiej się biega i no i tak.
Moim zdaniem jest o wiele lepszy, dlatego że piłka zachowuje się tak jak na prawdziwej murawie.
Tak samo jak kolega, ale jest bardzo różnica du- duża niż tamte boisko.
Boisko zostało tak przebudowane, by spełniało wymagania zawarte w podręczniku licencyjnym dla klubów czwartej ligi i niższych klas. Dzięki temu mogą się tam odbywać mecze rozgrywek Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej.
Blisko kilometr długości, sześć metrów szerokości, ścieżki rowerowe, chodniki, oświetlenie. Ulica Plażowa w pełni oddana do użytku.
Wiele osób, z którymi już rozmawiałem, jest bardzo zadowolonych, że ta ulica powstawała i jak widzimy dzisiaj jest praktycznie finał, bo mówią, dojeżdżamy z różnych części miasta, dojeżdżamy również po prostu z okolicznych gmin, gdyż tam mieszkamy, korzystamy z południowej obwodnicy i jest to dla nas doskonała e, arteria, pozwalająca szybko z obwodnicy skomunikować się właśnie tutaj do Parku Naukowo-Technologicznego.
Z nowego połączenia już korzystają pracownicy dojeżdżający do fabryki opon samochodowych, a w niedalekiej przyszłości korzystać będą zatrudnieni w powstającej w sąsiedztwie siedziby Polskiej Akademii Nauk. Nowa droga to również ułatwiony dostęp dla korzystających z uroków jeziora Skanda.
Były wycinki drzew na tym pierwszym odcinku od ulicy Pstrąskiego, jak również tutaj w sąsiedztwie plaży. Natomiast są tutaj przewidziane nasadzenia kompensacyjne, które widzimy za, za moimi plecami, jak również nasadzenia w postaci krzewów i to zostało wykonane.
Budowa ulicy Plażowej trwała od października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Inwestycja kosztowała około trzynastu milionów złotych.